Przed Państwem Tomek Jamroziak. Człowiek, którego znam i podziwiam od lat. Kiedyś, to pierwszy raz Ci powiem, kiedyś się bałam, ale nie bałam w sensie, że Ty jakoś wyglądasz jak... Tylko miałam taki duży, to może nie strach był, tylko taki respekt do wiedzy, doświadczenia, a ja miałam wrażenie, że raczkuję w prowokatywności. No właśnie, ja Cię znam od strony prowokatywności, a możesz powiedzieć coś o sobie więcej?
To jest pytanie, na które się nie nauczyłem jeszcze odpowiadać. Nie, okej, może zawodowo powiem o sobie parę rzeczy, bo przedstawiam się jako psycholog biznesu, co oznacza, że uwielbiam psychologię.
Dobrze.
Uwielbiam, że możemy, wiedząc o sobie trochę więcej, o nas samych, o tym, jak relacje pomiędzy ludźmi zachodzą i o tym, jak różne są osoby i wspaniałe w tej różnorodności, możemy po prostu budować lepsze życie. I tę wiedzę wykorzystuję w przestrzeni, w której ludzie zarabiają pieniądze.
Okej.
I ona się nazywa biznesowa. To znaczy, to jest taka przestrzeń, w której ważne jest to, żeby na koniec miesiąca był plus, a nie minus. I wynik jest obiektywny, weryfikowalny i tę taką realność też bardzo lubię. A obszar, którym ja się zajmuję, to jest to, w jaki sposób my ze sobą współpracujemy. Głównie to jest obszar przywództwa, efektywności budowania zespołów, połączony z tym, że mamy to robić skutecznie przez wiele lat i jeszcze przy okazji na dosyć małej planecie, gdzie to, jak ze sobą żyjemy, jest bardzo ważne.
Okej.